Zaprezentuję Tobie sekwencję ćwiczeń dla osób, które muszą prowadzić oszczędny tryb życia w czasie ciąży. Nie myl tego z reżimem łóżkowym. Przedstawię Tobie sekwencję spokojnych ćwiczeń, które pozytywnie wpłyną na odciążenie Twojego dna miednicy, pozytywnie wpłyną na Twój kręgosłup, uelastycznią go i też dobrze wpłyną na Twoje dziecko. Jeżeli musisz prowadzić oszczędny tryb życia w czasie ciąży, warto by było, byś regularnie korzystała z wizyt u fizjoterapeutki uroginekologicznej lub u osteopaty. Pamiętaj, że nawet te spokojne ruchy, ćwiczenia wpłyną pozytywnie na poród i na Twoje dziecko i na przebieg połogu. W tej sekwencji ćwiczeń wykorzystamy pozycje leżące na plecach, na boku, w czworaczej pozycji będziemy też ćwiczyć. Wykorzystamy moją ulubioną pozycję kolankowo-łokciową, która jest mocno rekomendowana, by odciążyć dno macicy i też na skracającą się szyjkę macicy. Sekwencję ćwiczeń zakończymy na plecach. Jeżeli chodzi o pozycję na plecach w czasie ciąży, nie korzystamy z niej dużo. Jest ona bezpieczna, gdy właśnie nie czujesz gorąca, nie robią Ci się mroczki przed oczami, robi Ci się niedobrze lub czujesz się po prostu niekomfortowo, a dziecko mocno zaczyna kopać. W tym momencie rezygnujemy z tej pozycji i przetaczamy się na bok. Zanim zaczniesz ćwiczenia, przygotuj sobie koc i poduszkę.